Mega ewolucje powracają. Pokémon Legends Z-A dało nam 28 nowych, potężniejszych i, co najważniejsze, wypełnionych ciekawymi smaczkami form dobrze znanych nam stworków. Od Mega Zygarda, przez Greninja, aż po Dragonite'a. Pokażę wam wszystko, co o nich wiemy. Od drobnych ciekawostek z gry, po to skąd wziął się pomysł na design każdego z nich. Zostańcie do końca, bo gwarantuję, niektóre z nich naprawdę was zaskoczą. Tak jak zaskoczyć was może nowa oferta napojów w proszku Holy, czyli lepszej alternatywy dla tradycyjnych energetyków i przesłodzonych soft drinków. W ofercie znajdziecie aż 4 typy napojów. Holy Energy, które pobudzi was lepiej niż dobry obiadek Snorlaxa, Holy Hydration, nawadniające lepiej niż Hydro Pump Blastoise'a, Holy Ice Tea, orzeźwiające lepiej niż Ice Beam Laprasa oraz Holy Milkshakes, pyszniejsze od świeżego mleka Miltanka. Tak więc dla każdego znajdzie się coś dobrego. Wszystkie dzięki użyciu naturalnych aromatów i witamin mają super owocowy smak, zero cukru oraz mało kalorii, bo zaledwie 20 na pół litra napoju. A dodatkowo takie pół litra po zniżce kosztuje tylko około 3 zł, co porównując do ceny pół litra Energola za 6 zł jest całkiem niezłym dealem. Od siebie mogę z całego serca polecić jabłkowego Energy i malinowo-waniliową hibiskusową herbatę. Ale nie musicie wierzyć mi na słowo. Na początek możecie zamówić sobie starter set, na który składa się wiele smaków z każdej linii i samodzielnie przetestować, który smakuje wam bardziej. Z kodem KATAKU dostaniecie 10% zniżkę na całe swoje zamówienie. Dodatkowo w Holy trwa aktualnie Black Week. Do 2 grudnia możecie dorwać starter set w obniżonej cenie, a łącząc to z moim kodem dostaniecie go już za nieco ponad 2 stówki. A gdyby jakimś cudem wam nie zasmakowało, Holy oferuje 30-dniową gwarancję zwrotu pieniędzy bez podania przyczyny, jeśli odeślecie produkt i nie zużyjecie więcej niż 10% zawartości. Jak dla mnie bardzo uczciwa oferta, tak więc wbijajcie w link w opisie, żeby sprawdzić ofertę Holy, a my wracamy do tematu odcinka. Pomimo tego, że Mega Ewolucja Clefable posiada skrzydła, to nie używa ich do latania. Mega Clefable lewituje za pomocą mocy światła księżycowego, którego używa, by kontrolować grawitację w zasięgu 20 metrów. Oczywiście skrzydła nie są jedyną zmianą, którą przeszedł jej organizm. Ten loczek, który miała na głowie, stał się czymś w rodzaju beretu. W końcu jesteśmy we Francji. Zmiana oczu i skrzydeł na bardziej barwne może nawiązywać do przemian tak zwanych magicznych dziewczynek, takich jak na przykład Sailor Moon. Wygląd skrzydeł samych w sobie może również nawiązywać do typowego, nowoczesnego przedstawienia wróżek. Mega Victreebel jest o wiele większy niż jego zwykła forma, a to dlatego, że w jego wnętrzu znajduje się duża ilość kwasu. Przez ten właśnie kwas Mega Victreebel inaczej poluje na swoje ofiary. Zamiast czekać z otwartymi ustami, goni on swoją potencjalną zdobycz poprzez skakanie za nią. Kwas tego Pokemona ma oszałamiająco słodki zapach i jest używany, by unieruchomić jego przeciwników. Żrące właściwości tego kwasu są tak silne, że jest w stanie stopić nimi beton czy stal.
W momencie, w którym Mega Victreebel pozbędzie się większości kwasu, jego wygląd bardziej przypomina jego normalną formę. Sam koncept mega ewolucji tego Pokemona przypomina dzbanecznika, jednak może też być inspirowany japońskimi mizuyoyo, czyli balonami z wodą posiadającymi również sznurek, które często są używane do japońskiej zabawy yoyo fishing, polegającej na łapaniu takich właśnie balonów. Jeśli chodzi o Mega Starmie, to ten Pokemon w sumie w ogóle się nie zmienia. Ma po prostu dłuższe kończyny, co pozwala mu biegać, jest on szybszy i silniejszy niż zwykłe Starmie oraz potrafi wywołać wodne fale uderzeniowe w momencie, kiedy wyląduje po wykonaniu skoku. Statystyki bazowe Mega Starmie są o 140 punktów wyższe niż w przypadku jego formy bez mega ewolucji. To czyni Starmie jedną z trzech Pokemonów, które zyskują ponad 100 punktów statystyk bazowych po mega ewolucji w Pokémon Legends Z-A, zaraz obok Medichama i Mawile'a, których statystyki zostały przerobione z powodu braku umiejętności w grze. Według Pokédexu ruchy Mega Starmie stały się bardziej ludzkie, jednak nie wiadomo, czy jest to skutkiem tego, że próbuje bardziej komunikować się z ludźmi, czy zwyczajnie ich zastąpić. Wygląd tego Pokemona może nawiązywać do japońskiego filmu Warning from Space, wydanego w 1956 roku. Pojawiają się w nim kosmici, pajranie, którzy przybierają wygląd humanoidalnych rozgwiazd. Może to być też wizualna gra słów nawiązująca do japońskiego słowa hitode, oznaczającego rozgwiazdę, które dosłownie można przetłumaczyć jako ludzka ręka. Dzięki mega ewolucji Dragonite stał się szybszy i silniejszy oraz wzmocniło to miłą i pomocną naturę tego Pokemona, co bardzo dziwne w kontekście mega ewolucji, jest jeszcze łagodniejszy, co sprawia, że woli kończyć walki szybko, uśmiechając się, gdy kompletnie unicestwia swoich przeciwników silnymi ruchami, ale mniejsza o to. Mega Dragonite natychmiast ruszy komuś z pomocą, nawet w trakcie bitwy. W 107 odcinku Pokémon Horizons możemy zobaczyć, jak Mega Dragonite używa ruchu Hyper Beam z perły znajdującej się przy końcówce jego ogona, a w odcinku 111 dowiadujemy się, że ten Pokémon ma moc przebijania się przez góry, powodując przy tym ogromne zniszczenia. Swoim wyglądem Mega Dragonite nawiązuje do swojej preewolucji, posiadając skrzydła na głowie i perłę na ogonie, którą ma również Dragonair. 6 skrzydeł tego Pokemona może też nawiązywać do biblijnych aniołów, a konkretniej serafinów, które według opisów mają postać właśnie 6 skrzydeł, z czego jedną parę zasłaniającą twarz i drugą na stopach. Ciekawe jest również to, że Mega Dragonite wraz z Mega Beedrillem to jedyne Pokemony, których jedna ze statystyk ataku obniża się po przejściu Mega Ewolucji. Według Pokédexu Mega Meganium otrzymał przydomek Mega Sol Cannon, co można by przetłumaczyć na Mega Słoneczne Działo? Działo Mega Słoneczne? Coś takiego. W każdym razie jest to spowodowane tym, że za pomocą swoich 4 kwiatów jest w stanie użyć silnie wzmocnionego ruchu Solar Beam i niestety jest to jedyne, co mogę powiedzieć o tej mega ewolucji.
Mega Feraligatr używa swojego grzebienia i kolców na ramionach, by stworzyć ogromną sztuczną szczękę. Składa on dłonie, tworząc dolną szczękę, a następnie opuszcza kaptur jako górną. Ta fałszywa szczęka ma siłę ugryzienia 10 razy większą niż jego prawdziwa. Gdy Mega Feraligatr ją zamyka, jego sylwetka wraz z płetwami po bokach przypomina jego wcześniejszą formę, czyli Totodila. W wyglądzie Mega Skarmory'ego zmienia się jedynie jego kolor oraz wielkość jego szponów, które stają się większe, a sam Skarmory przybiera złoty kolor. Według Pokédexu potrafi on teraz latać szybciej niż przenosi się dźwięk. Mega Froslass posiada jeszcze silniejsze możliwości manipulacji lodem. Teraz jest w stanie zamrozić nawet rzeczy nieuchwytne, takie jak na przykład wiatr czy płomienie. Wygląd jej mega ewolucji może nawiązywać do baśni autorstwa Hansa Christiana Andersena, czyli Królowa Śniegu, lub japońskiego yokai zwanego Takaona, z pozoru zwykłej kobiety, która może manipulować swoim wzrostem i urosnąć nawet do kilku metrów. Dłuższe rogi Froslass przypominają również te posiadane przez Oni, które również są uznawane za yokai lub demony. Mega Emboar jest znany z tego, że używa swojej włóczni w celach obronnych. Według Pokédexu Pokémon ten często rusza na pomoc swoim sojusznikom, gdy ci są w jakimś zagrożeniu. Jego wygląd może nawiązywać do chińskiego generała wojennego Zhang Fei, który dzierżył broń zaskakująco podobną do tej posiadanej przez Mega Embora. Mega Excadrill potrafi złączyć wiertła na ramionach i głowie, tworząc ogromne, opływowe wiertło, które pozwala mu zniszczyć dosłownie wszystko. I tak, to tyle, ile wiemy na temat tego Pokemona. Mogę wam jeszcze tylko dorzucić swoje prywatne przemyślenie, że wygląda on dosłownie jak Chainsaw Man. Jad Megascolopida stał się świecący i zaczął wpływać na umysł tego Pokemona, sprawiając, że jest on bardziej agresywny. W tej formie posiada on pancerz przypominający zbroję oraz wyglądający bardzo podobnie do skorupy Whirlpida, co może wskazywać na atawizm, czyli regresję ewolucyjną charakteryzującą się pojawieniem cech charakterystycznych dla dalszych przodków danego organizmu. Po mega ewolucji Scolipede dzieli ze Slitherwingiem tytuł najwyższego robaczego Pokemona w całym uniwersum. Gdy Mega Scrafty ewoluuje, jego zrzucona skóra staje się biała oraz twardsza, przez co jest bardziej odporna na ataki. Wyglądem ten Pokémon może nawiązywać do gekonów lamparcich, które po zrzuceniu swojej skóry wyglądają, jakby miały na sobie takie małe białe bluzy. Ramiona Mega Eelektrossa przybierają wygląd podobny do jego preewolucji, Electrike'a, z tym wyjątkiem, że są one wykonane z białego śluzu. Za ich pomocą rozładowuje on energię, którą generuje jego ciało, a jest ona nawet dziesięciokrotnie większa niż normalnie. Może być to inspirowane śluzicami, znanymi również jako węgorze śluzowate, bliskimi krewnymi minogów, które gdy są pobudzone w celu samoobrony, wytwarzają duże ilości lepkiego, białego śluzu. Naprzemienne ułożenie zębów na ramionach tego Pokemona może reprezentować stan przepływu ładunków elektrycznych między dodatnim a ujemnym. Głowa Mega Barbarakla przypomina gest rogów, kojarzonych zarówno z muzyką heavy metalową, jak i z tradycją judeo-chrześcijańską. W kontekście rytualnym gest ten służy do odpędzania Malocchio, czyli złowrogiego spojrzenia znanego z żydowskiej literatury rabinicznej.
Alternatywna nazwa tego gestu, czyli Rock On, może być jednocześnie żartobliwym nawiązaniem do typu Rock, jaki ma Barbaracle. Projekt tego Pokemona może też czerpać inspirację z mitologicznych istot, takich jak Hekatoncheirowie, Gigins czy Asurowie, którzy również byli przedstawiani z wieloma ramionami. Niektóre z tych stworzeń miały też wiele głów, co pasuje do budowy Mega Barbarakla, gdzie nowe jednostki Binackla technicznie pełnią funkcję głów, choć służą głównie jako ramiona. Spośród czterech Pokemonów, które zmieniają jeden ze swoich typów podczas Mega Ewolucji, Barbaracle jest jedynym, który nie jest typem latającym. Mega Chandelure staje się bardziej elegancki, a jedno z jego oczu przybiera fioletowy kolor, stając się okiem na życie po śmierci. Potrafi on teraz wysysać nienawiść ze swojego otoczenia i przerabiać ją na moc, której może użyć do walki. Jak dla mnie jest to jedna z bardziej przydatnych umiejętności. Swoim wyglądem Mega Chandelure nawiązuje do wysokopoziomowych pałacowych żyrandoli. Osobiście uważam, że Mega Chesnaught jest jedną z najlepszych mega ewolucji. Pancerz na jego ramionach przypomina tarczę i może zostać odłączony. Gdy tak się stanie, z pancerza wyrastają kolce i zmienia się on w broń w kształcie topora, który jest tak ciężki, że nawet ogromna siła Mega Chesnaughta nie pozwala mu łatwo władać nią jedną ręką. Jednak trzymając ją oburącz, potrafi używać tej broni z precyzją, by pokonać swoich przeciwników. Jego wygląd może nawiązywać do tego, jak przedstawieni są królowie, szczególnie żółty fragment na głowie przypominający koronę oraz czerwona peleryna. Ponadto sposób ułożenia jego futra na klatce piersiowej może przypominać kolczugę. Psychiczne zdolności Mega Delphoxa stały się jeszcze silniejsze, dzięki czemu łatwo dezorientuje swoich przeciwników za pomocą magii. U jego boku znajdują się dwie lewitujące gałęzie, które wiecznie płoną. Jest on w stanie bez problemu je kontrolować. Dzięki temu może koordynować z nimi swoje ataki, a nawet łączyć ich płomienie z tymi, które wydziela z pyska, tworząc ogromną, pochłaniającą wszystko kulę ognia. Wygląd Mega Delphoxa oczywiście wciąż nawiązuje do typowego przedstawienia czarownic. Stoi on teraz na płonącej gałęzi, która ma przypominać latającą miotłę. Jednak swoją brodą może on teraz nawiązywać do typowego przedstawienia magów. Mega ewolucja sprawia, że Greninja rezygnuje z walki, która polega na podstępie i skradaniu się. Celowo ujawnia swoją obecność, by sprowokować przeciwników do ataku, a jego błyskawiczny refleks pozwala mu reagować natychmiast i uderzać jako pierwszy. Sam widok Mega Greninja trzymającego ogromne wodne shurikeny potrafi rozproszyć przeciwników, co daje mu okazję, by unieruchomić ich wcześniej, oplatając ich swoim długim językiem. Gdy są sparaliżowani, Greninja rusza do ataku i zadaje cios swoim potężnym shurikenem. Jego czarny kolor może nawiązywać do typowego wyglądu ninja, którzy noszą czarne ubrania. Wielkość jego broni może teraz nawiązywać do formy Ash Greninja, który w anime ma właśnie ogromnego shurikena.
Dzięki mega ewolucji ognisty oddech Pyroara stał się jeszcze gorętszy. Z 6000 stopni Celsjusza urósł aż do 10 000. Kształt grzywy zwykłego Pyroara przypomina kanji oznaczające ogień, czyli Dai. Jego mega ewolucja natomiast rozwija ten koncept, ponieważ posiada grzywę przypominającą kanji Hozo, oznaczające płomień. Kwiat Mega Floette przypomina teraz broń ostateczną zrobioną przez AZ. Ta wyjątkowa mega ewolucja mogła powstać dzięki energii życiowej pochłoniętej z Pokemonów, które zostały zabrane przez ostateczną broń. Wieczny kwiat wchłonął całą energię mega ewolucji i rozwinął własną wolę, co pozwala mu samodzielnie atakować wrogów i bronić Mega Floette. W teorii Floette jest teraz jedynym Pokemonem, który ma mega ewolucję, nie będąc w swoim końcowym stadium ewolucyjnym. Natomiast jej Eternal forma i tak nie mogła ewoluować w nic innego, więc nie wiem, czy to się liczy. Jest ona natomiast najmniejszym mega wyewoluowanym Pokemonem, mierząc zaledwie 20 cm. Mega mocny, to znaczy Mega Malamar, ma silnie zwiększone moce psychiczne. Potrafi on teraz kompletnie zmienić osobowość i wspomnienia swojego przeciwnika. Co więcej, może stać się jeszcze silniejszy poprzez stymulowanie swojego mózgu za pomocą swoich macek. Ten Pokémon widzi wszystkich jako swoje pionki, wliczając w to nawet swojego trenera. Jeśli uzna, że jego rozkazy są bezsensowne, zahipnotyzuje go. Swoim wyglądem Mega Malamar nawiązuje oczywiście do typowych superzłoczyńców. Jego duży, nabrzmiały mózg i macki owinięte wokół głowy przypominają postacie o niezwykłej inteligencji, szczególnie jednego niebieskiego złoczyńcę. Kształt ciała Mega Malamara może być też inspirowany układem nerwowym. Jego głowa, tułów i macki odpowiadałyby mózgowi, rdzeniowi kręgowemu i nerwom. Oprócz tego Mega Malamar mógł być wzorowany na różnych gatunkach kałamarnic, w tym głębinowej kałamarnicy olbrzymiej, która posiada długie i cienkie macki. Ciało Mega Dragalge produkuje płyny, które przyspieszają właściwości regeneracyjne w jego komórkach, dzięki czemu może się efektywniej leczyć. W stosunku do każdej innej żyjącej istoty ten płyn działa jak trucizna. Wygląd tego Pokemona nawiązuje do kilku różnych wodorostów, a jego zdolności do wzmacniania i regeneracji komórek sugeruje, że jego toksyna ma właściwości rakotwórcze. Może to być odniesienie do faktu, że wodorosty potrafią wchłaniać metale ciężkie z oceanu. Możliwe, że jego trucizna ma być odwrotnością listownicy, rodzaju glonów używanego w medycynie, który jest stosowany jako środek wspomagający leczenie choroby popromiennej i hamujący rozwój komórek rakowych. Mega Hawlucha staje się dużo silniejszy. Według Pokédexu lubi się teraz napinać i popisywać swoją nową siłą. Pokémon ten zachęca przeciwnika do ataku, po czym odpowiada ruchem, który wywołuje u niego zawahanie, a następnie rzuca się na niego ze swoim charakterystycznym ciosem. Oczywiście jego wygląd jest inspirowany luchadorami.
Szczególnie widać to po ubarwieniu głowy, które przypomina ich maski. Możliwe, że był również inspirowany kulturą Azteków, a dokładniej ich ubiorem ceremonialnym. Według Pokédexu forma Mega Zygarda narodziła się z emocji ludzi w czasie niespodziewanego konfliktu. Pokémon ten mega ewoluował, by powstrzymać tamtejszy kryzys. Podczas ataku używa 6 ramion do sterowania działem, które otwiera się kolejno w kształt litery X, Y i Z, po czym wystrzeliwuje różowy promień światła. Co ciekawe, Lysandre zauważa, że unikalny atak Mega Zygarda przypomina ruchy Z znane z regionu Alola. Główne działo Mega Zygarda prawdopodobnie wzorowano na railgunie lub dziale laserowym, a jego pancerz może przypominać korzenie drzew. Według Bulbapedii wygląd Mega Zygarda ma również przypominać Yggdrasil, gigantyczne drzewo z nordyckiej mitologii, na którym miały się znajdować takie światy jak Asgard, Midgard czy Utgard. No, nie wiem jak wy, ale ja tego nie widzę. Mega Drampa odzyskuje młodzieńczą energię i dumnie unosi swoją długą szyję wysoko nad ciałem. Komórki tego Pokemona zostają pobudzone, co przywraca mu młodość. Ciągle unosi się nad ziemią oraz potrafi manipulować atmosferą, by wywołać burzę. Czarniejące futro Mega Drampy przypomina burzowe chmury, co nawiązuje do jego zdolności do przywoływania. Tę umiejętność często przypisuje się chińskim smokom, zwłaszcza Shenlongowi, boskiemu smokowi, który był uznawany za władcę deszczu. Mega Falinks przybiera formację bojową, która jest możliwa tylko wtedy, gdy wszystkie faliksiątka mają ze sobą silną więź. Wygląd tego Pokemona może być nawiązaniem do tak zwanych mechów, które składają się z innych, pomniejszonych mechów. Myślę, że każdy z was choć raz w swoim życiu oglądał Power Rangersów, więc wiecie mniej więcej, o co chodzi. Ogon Mega Raichu X wytwarza siłę elektromagnetyczną, która pozwala mu unosić się i poruszać szybko w powietrzu. Skupia energię elektryczną w pięściach, co jest jego główną metodą ataku, umożliwiając mu powalenie znacznie większych przeciwników jednym ciosem. Ma też grubszą warstwę tłuszczu pod skórą, w której magazynuje elektryczność. Zwiększa to jego odporność i pozwala utrzymać wysoki poziom mocy elektrycznej. Mega Raichu Y potrafi wytwarzać jeszcze silniejszy prąd w większej ilości, korzystając z worków na policzkach. Kiedy to robi, energia wzmaga się i przemieszcza zygzakowatym wzorem między jego ogonem a rogami. Nagromadzenie tak dużej ilości energii elektrycznej sprawia, że Mega Raichu Y staje się dzikszy, preferując bezpośrednią walkę zamiast taktycznych manewrów. Jego największą siłą jest zdolność do natychmiastowego uwolnienia tej energii, co czyni go wyjątkowo skutecznym w krótkich starciach. Zarówno Mega Raichu X, jak i Y przypominają przypisane im litery, a ich paleta barw bardziej przypomina tą, którą ma Pikachu. Obie megaformy mogą też być inspirowane porzuconym pomysłem na gatunek Gorochu, który opisywano jako posiadający dwa kły i dwa rogi. Obie megaformy Raichu mają kły, a Mega Raichu Y ma dodatkowo futro przypominające rogi. Tak więc czyżbyśmy w końcu doczekali się tego mitycznego Gorochu w grze? I to już wszystkie ciekawostki o nowych mega ewolucjach z Pokémon Legends Z-A, które udało mi się znaleźć. Jak widzicie, każdy, no Dobra, prawie każdy z tych Pokemonów ma swoje unikalne inspiracje i smaczki, które łatwo przeoczyć na pierwszy rzut oka. Jeśli dowiedziałeś się dziś czegoś nowego, nie zapomnij zostawić suba, aby nie przegapić kolejnych tego typu materiałów i napisz w komentarzu, która z nowych mega ewolucji jest twoją ulubioną. A jeśli content ciekawostkowy Ci się spodobał, możesz obczaić sobie moją serię z losową ciekawostką o każdym Pokemonie. Dziękuję patronom, którzy postanowili wesprzeć moją twórczość. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia, hej!